Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, z racji na to, że rekolekcji wielkopostnych jest, czy było bardzo wiele i w internecie, i rekolekcji parafialnych, chcieliśmy z Tańcem i Różańcem zaproponować rekolekcje wielkanocne, żebyście mogli poprzez to krótkie łamanie słowa wejść w tajemnicę zmartwychwstania. Zawsze łatwo mówi się o cierpieniu, bo tak naprawdę każdy z nas cierpienia doświadcza i każdy z nas z cierpieniem się identyfikuje. Natomiast trudno nam mówić o zmartwychwstaniu. Trudno nam zmartwychwstanie brać na serio. Raczej traktujemy to jako pewną prawdę przekazywaną z ust do ust, jako pewne wydarzenie, które miało miejsce raz i w zasadzie do tej pory się nie powtórzyło. Dlatego te rekolekcje są czasem, w którym będziemy mogli wspólnie odkrywać, czym jest zmartwychwstanie w kontekście trzech tajemnic. Tajemnicy wiary, tajemnicy nadziei i tajemnicy miłości. Dlaczego te trzy tajemnice? Dlatego, że Wielki Post to modlitwa, post i jałmużna. I również w tych rekolekcjach będę chciał pokazać, jak nasza modlitwa ma się w poście, ma się do wiary w okresie zmartwychwstania i w naszym życiu. Jak nasz post w Wielkim Poście ma się do nadziei i jak nasza jałmużna ma się do miłości. Jakoś to zestawienie tych trzech przejawów, nie wiem, pokuty wraz z tymi trzema przejawami naszej chrześcijańskiej wiary. Bo tak naprawdę nie jesteśmy stworzeni do cierpienia i Pan Bóg nie chce, aby człowiek cierpiał. Jesteśmy stworzeni do tego, aby cieszyć się radością zmartwychwstania razem z Nim. Serdecznie zapraszam.